Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Tylko Słowo. Przeżywamy już dziś niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego i witamy się w tę niedzielę, w ten szczególny czas pozdrowieniem Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Odpowiadamy w ten sposób. W dzisiejszej perykopie ewangelicznej mamy najpierw Marię Magdalenę, która bardzo ukochała, która była pierwsza jako apostołka zmartwychwstania. Ona bardzo kochała i właśnie dlatego już od samego rana ta miłość w niej była tak wielka, że aż chciała być przy Chrystusie, przy Jego grobie, przeżywać w ten sposób ból po śmierci swego mistrza i umiłowanego. I zobaczyła pusty grób. Następnie ona powiedziała o tym apostołom. Apostołowie w niedowierzaniu pobiegli. Apostoł Piotr, Jan zobaczyli pusty grób, płótna, z których to ciało Chrystusowe jakby wypromieniowało. Zobaczyli i uwierzyli. I ta wieść o zmartwychwstaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, a Pan Jezus później to potwierdzał ukazywaniem swojej osoby i apostołom, i licznym ludziom. Ta wieść o zmartwychwstaniu trwa do dzisiaj, jest fundamentem wiary katolickiej jedynie prawdziwej. Wierzymy, że Pan Jezus Chrystus zmartwychwstał, pokonał śmierć i szatana, że własną mocą jako Bóg żyje, zasiada po prawicy Ojca. Jest to nadzieja naszego zmartwychwstania, naszego z Nim królowania kiedyś w przyszłości w niebie. Na czas przeżywania czasu zmartwychwstania, tego czasu świątecznego, życzę Wam głębokiej wiary i miłości, byśmy w tym czasie doświadczyli radości i umocnienia wiary. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia za tydzień.
I know gold is not enough.